Teraz tak totalnie na poważnie. Będziemy grali w nowego Need for Speed Most Wanted. Pokażemy wam miasto, pokażemy wam tryby gry, pokażemy wam samochody, policję.
Policję. Mały tuning.
I w sumie tyle.
Fajny świat, dobrą grafę. I tyle.
No to oglądajcie.
Oglądajcie. Miłego. Witajcie w najnowszym Need for Speedzie. No tak on się prezentuje. Trzeba powiedzieć, że prezentuje się bardzo dobrze, jeśli nie cudownie. W tej chwili mamy już swoje pierwsze auto. Odpalamy je i jedziemy się przejechać po mieście. Fajne w nowym Need for Speedzie jest to, że mamy dostęp do od razu całego świata gry. To znaczy nie mamy żadnych dzielnic, które od-, musimy odblokować, przechodząc jakieś tam wyścigi. Świat gry jest całkowicie dla nas dostępny od samiutkiego początku. Wystarczy tylko go eksplorować. Świat, który oferuje Need for Speed, no, jest naprawdę zróżnicowany. Mamy tutaj autostrady, które lubimy, które znamy z pierwotnego Most Wanted. Mamy tutaj ostre zakręty po krętych miejskich uliczkach. Mamy różne lokacje, doki, mamy port przeładunkowy, mamy lotnisko. Prócz tego, że cały świat stoi przed nami otworem, jest jeszcze jeden smaczek, który przygotowali dla nas twórcy, to jest możliwość pojeżdżenia każdym autem dostępnym w grze od samego początku. No jest tylko jeden haczyk. Musimy takie auto znaleźć i się po prostu do niego przesiąść. No w tej chwili znalazłem korwetę, podjeżdżam do niej, wciskam przycisk i się już do niej przesiadam. Nie muszę nic kupować, nie muszę, nie wiem, czegokolwiek odblokowywać. Po prostu ta korweta już jest moja i mogę do niej w każdej chwili wrócić, bo już ją znalazłem. Wyskoczymy sobie teraz na autostradę. Zapada noc, gra ma tryb dnia i nocy. I się troszeczkę porozbijamy, bo co warto powiedzieć, zniszczenia. Ludzie, którzy lubią się bawić w niszczenie aut, nie będą mu narzekać. Trochę się pokraszujemy. Auto da się wywalić, wyrzucić z drogi, ale ono wraca na swoje miejsce, to znaczy nie ma totalnego zniszczenia. Jest tylko kraksa, która powoduje nam przerywnik. Auto trochę oberwało, ale jedziemy nim dalej. Nie musimy wracać do żadnego garażu, naprawiać go. No jest to gra zręcznościowa. Twórcy pominęli takie rzeczy. Tak jak wam mówiłem, okolica jest naprawdę bogata. W tej chwili jestem na autostradzie, widać jak dojeżdżam do miasta.
Przy okazji fotorondo mnie spocił. Grafika naprawdę, ja nie jestem wielkim fanem grafiki, ale nie jest ona dla mnie najważniejsza, ale tutaj strasznie ona mi się podoba. Już w tej chwili mamy tutaj skrzyżowanie, możemy wjechać do miasta.
Wiadomo, że mięso każdej części Need for Speeda to są wyścigi i nie inaczej jest w nowym Most Wanted. Trasy są zróżnicowane, są łatwiejsze i bardziej skomplikowane, szybsze i wolniejsze. Generalnie kluczem do y, sukcesów w tym nowym N F S-ie to jest tak naprawdę utrzymanie równego tempa, płynność jazdy. Przeciwnicy są dosyć agresywni, więc trzeba naprawdę, naprawdę uważać, żeby nie dawać sobą pomiatać na torze, bo oni to natychmiast wykorzystają. Gra jest skonstruowana tak, że jeździmy zarówno po asfalcie, jak i po, po piachu, po wertepach i do tego wszystkiego przygotowują nas ustawienia samochodu. Możemy dobrać sobie opony, zawieszenie bądź, bądź podwozie bardziej pod, pod wyścig na nawierzchni asfaltowej bądź nawierzchni szutrowej. Jeszcze moment. Teraz tak, kiedy w normalnej grze kończy się wyścig, to oczekujemy menu, a co się dzieje w Need for Speed Most Wanted, to widzicie. Nie ma żadnego menu, gra toczy się dalej. O co chodzi? Gdzie wybierać wyścigi? Gdzie wybierać zawody? Mamy w lewym górnym rogu ekranu takie logo Easy Drive i to jest tak naprawdę klucz do, do całego Need for Speed Most Wanted. Tu mamy zarówno rekomendację autologu, jak i wybór dostępnych wyścigów, które, jak już mówiłem, zależą od konkretnego auta. Mamy tutaj tuning, to jest taka, taka rzecz, o którą wielu graczy się martwiło. Tuning w Most Wanted jest. I to jest całkiem fajny, podzielony, jak widać, na pięć podstawowych sekwencji i dla każdego samochodu osobno odblokowujemy kolejne ulepszenia, które dobieramy sobie pod konkretny wyścig. Jeżeli jest to wyścig bardziej na, na asfalcie, wybieramy opony wyścigowe. Jeżeli jest to wyścig bardziej po wertepach, opony terenowe. Jeżeli planujemy ścigać się z policją, gdzie wiadomo będą wchodzić w grę kolczatki, jest opcja dopomp-, dopompowania opon. Wtedy te opony jest dużo trudniej przebić. Za pomocą Easy Drive'a możemy także przenosić się do e, trybu sieciowego oraz e, zmieniać samochody. Każdy samochód, który już znaleźliśmy w grze, e, możemy tak naprawdę uruchomić, przenieść się do niego za pomocą jednego kliknięcia. No i tu na przykład wybrałem sobie Lambo, które jest idealne, żeby trochę się e, zabawić z policją. No to startujemy. Oczywiście mogę sobie trochę spalić gumę na dzień dobry. Widać, jak te tylne koła ciągną przednie do przodu. Ale tak, żeby wywołać pościg z policją, to trzeba zrobić. Jest na to kilka sposobów. Oczywiście najbardziej banalnym jest po prostu uderzenie w radiowóz. Jest to metoda najmniej finezyjna. Można porobić trochę zniszczeń na mieście, uderzyć w kilka samochodów, zniszczyć kilka słupów reklamowych. Generalnie posiać trochę zniszczenia.
Można też przekroczyć prędkość, znacznie przekroczyć prędkość w pobliżu fotoradaru i wtedy, co jest normalne i tak samo działa polska policja, ta Sferheaven też się nami zainteresuje. Może teraz skupię się na poszukiwaniu jakiegoś radiowozu i przy okazji farby trochę zniszczę i wy jeszcze będziecie mogli pooglądać sobie, no jak ten kontaż się trochę przerabia na bardziej opływową wersję. O proszę. I tu już w tym momencie wywołałem kolizję. E, panowie policjanci wiedzą i to od razu widzę, mamy dwa radiowozy. E, jeżeli radiowozy nas zgubią, sytuacja się uspokaja, ale mi nie zależy w tej chwili na tym, żeby je zgubić, tylko na, to, żeby, na tym, żeby troszeczkę się z nimi pobawić. I już wiedzą, że to jest Lamborghini, przekazują sobie informacje. E, natychmiast awansował mi pościg na drugi stopień. No, mam nadzieję, że ten pościg nie skończy się za szybko. Nie, jeden radiowóz został wyeliminowany i automatycznie za moment spowoduje to zwiększenie pościgu. Już widzimy, pierwsza blokada się pojawiła. Oczywiście blokady, tak jak w, we wszystkich N F S-ach, można przełamywać. Na tym między innymi ta gra polega. I co, jakie są sposoby na to, żeby policji uciec? Podstawowy jest taki, żeby po prostu im uciec, mieć szybszy samochód, zniknąć z pola widzenia, który widzimy bardzo dobrze na, na radarze. Kolejnym sposobem jest przejechanie przez, przez stację naprawy i jak widać zmieniłem kolor auta i od razu policja straciła mnie z oczu, nie wie, nie wie jakim autem teraz się poruszam. I proszę, sytuacja się uspokoiła, mogę sobie teraz stanąć na chodniku i proszę, zgaszę sobie samochód. I co? Policja mnie nie widzi. Tak to się robi. W grze dostępne są dwie kamery, kamera z auta i kamera z maski. W zasadzie z spoilera. To jest wystarczająco w sumie jak na grę zręcznościową. W zależności od samochodu sposób prowadzenia nieco się różni. Czujemy wagę samochodu. Ja bym powiedział nawet, że chwilami za bardzo czujemy tę wagę samochodu. Dostępne są drifty i część zakrętów pokonujemy właśnie za pomocą driftów, które są efektowne jak w Hot Pursuicie, ale nie działają w ten sam sposób. To znaczy nie da się już samochodu mechanicznie wprowadzić w drift samym naciśnięciem guzika i on nie jedzie jak po szynach w tym drifcie i nie ma żadnych manewrów w rodzaju zwiększenia prędkości po wyjściu z driftu, tylko po prostu czujemy sami, prowadząc ten samochód, kiedy jego koła e, zaczynają sobie skręcać. Jest to o wiele przyjemniejsze i pozwala na lepsze kontrolowanie takich poślizgów. Oczywiście dalej można kręcić się w kółko, jeżeli ktoś ma, ma do tego cierpliwość i lubi takie rzeczy, to można spalić gumę, ponieważ jestem w pobliżu stacji, to myślę, że będzie to bardzo, bardzo fajna sprawa, tak sobie spalić gumę w nowym N F S-ie.
Czary mary, Merc jest cały. I teraz spokojnie przez łuk triumfalny możemy wyjechać, odebrać narzeczoną z imprezy.
Przy okazji pozdrawiamy całą społeczność.
Tak, tak.
Siema Michael, siema Jimmy, siema Smender.
I zobaczycie, i zobaczycie po prostu pokaz, pokaz mega skilla w naszym wykonaniu.
Miłego oglądania.